11 kwietnia o 10 w budynku internatu przy ulicy Wiśniowej we Włoszczowie odbyło się uroczyste spotkanie, którego głównym punktem było podpisanie umowy patronackiej pomiędzy dwiema włoszczowskimi instytucjami, to jest Okręgową Spółdzielnią Mleczarską oraz Zespołem Szkół Ponadgimnazjalnych nr 3. Na spotkaniu obecni byli m.in. starosta powiatu włoszczowskiego Dariusz Czechowski, kierownik Wydziału Edukacji Robert Ślęzak, wizytator oświaty Renata Kwas, dyrektor do spraw inwestycji w gminie Włoszczowa Sławomir Owczarek, koordynator do spraw egzaminów Grażyna Bała oraz kierownik internatu Jadwiga Klimas. Jednak najważniejszymi osobami tego uroczystego spotkania były te, które reprezentowały dwie włoszczowskie instytucje podpisujące umowę patronacką. Mariola Koza, wicedyrektor Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 3, prezes zarządu OSM Włoszczowa Ryszard Pizior i wiceprezes OSM Włoszczowa Waldemar Gacek. Na początku spotkania wicedyrektor Mariola Koza przedstawiła to, co proponuje szkoła dla absolwentów gimnazjów i szkół podstawowych.
Absolwentom gimnazjów i szkół podstawowych proponujemy szeroką gamę kierunków kształcenia i tym samym stawiamy na tak zwane kształcenie dualne i szeroko pojętą współpracę z przedsiębiorstwami. Wyrazem tego rozwoju jest m.in. dzisiejsza uroczystość podpisania umowy patronackiej ze Spółdzielnią Mleczarską, kształcenie w nowej odsłonie w zawodzie technik przetwórstwa mleczarskiego.
Umowa patronacka pomiędzy szkołą a mleczarnią zwiększa szanse dla uczniów, którzy podejmą naukę w klasie kształcącej w zawodzie technik przetwórstwa mleczarskiego. Dzięki temu porozumieniu najlepsi absolwenci tego kierunku będą mieć gwarancję pracy w OSM Włoszczowa i możliwość budowania tam swojej kariery zawodowej. Wizytator oświaty Renata Kwas, wypowiadając się w imieniu kuratorium, zaznaczyła, że dzięki rozwojowi szkoły odpowiada ona na potrzeby lokalnych przedsiębiorców, którzy otrzymują w ten sposób kadrę pracowniczą, natomiast absolwenci będą mieć zagwarantowaną pracę.
Cieszymy się niezmiernie, że szkoła, dążąc do swojego cyklicznego, ustawicznego rozwoju, podejmuje działania zmierzające do współpracy z lokalnym środowiskiem, odpowiada na potrzeby tego lokalnego środowiska, dając pewność, że zarówno uczniowie, którzy skończą tą szkołę, będą mieli zagwarantowaną praktycznie pracę, natomiast zakłady pracy otrzymają wykwalifikowanych pracowników.
Starosta powiatu włoszczowskiego Dariusz Czechowski powiedział o trójstronnej korzyści wynikającej z podpisania tej umowy.
Bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj uczestniczyć w tak doniosłym wydarzeniu, ponieważ według mnie, i mam nadzieję, że tak będzie, będzie to trójstronna korzyść. Nie tylko dla szkoły, że będzie mogła kształcić w kierunku, w którym później młodzież znajdzie zatrudnienie, czyli nie będą kształcone osoby, które staną się osobami bezrobotnymi. Dla młodzieży, bo ma tą pewność, że po ukończeniu tej szkoły Jest zakład pracy i to zakład pracy, który jest sławny nie tylko na terenie Polski, ale poza granicami Polski również. No i dla zakładu pracy, że będzie mógł wybrać i będzie miał kadrę, która będzie wyszkolona, przeszkolona i na którą będzie można liczyć.
Podpisanie tej umowy to dopiero początek nowego kierunku współpracy szkoły i przedsiębiorstwa. Współpracy, która trwa już kilkadziesiąt lat i wciąż jest prorozwojowa zarówno dla Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 3, jak i dla Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej we Włoszczowie. Prezes OSM Włoszczowa Ryszard Pizior przyznał, że współpraca pomiędzy mleczarnią a Zespołem Szkół Ponadgimnazjalnych nr 3 trwa od wielu lat. Prezes potwierdził, iż OSM Włoszczowa, rozwijając się, pracuje też nad wprowadzeniem nowości.
Współpraca między Okręgową Spółdzielnią Mleczarską we Włoszczowie a zespołem szkół trwała już od lat 70., czyli od momentu, kiedy powstał nowy zakład przy ulicy Kochanowskiego. Wówczas już pomyślano o tym, żeby kształcić w kierunku mleczarskim po to, żeby zaspokoić potrzeby nowego wówczas zakładu. Umowa przewiduje szereg różnych ciekawych rozwiązań, jeśli chodzi o właśnie zachęcenie przyszłych kandydatów i absolwentów do tego, żeby właśnie kształcić się w tym kierunku. Czyli po pierwsze, zgodnie z umową gwarantujemy, że najlepszych absolwentów jesteśmy w stanie zatrudnić w mleczarni. Pracujemy, to, jeśli chodzi o nowości, to jeszcze nie mogę zdradzić, bo to jest w trakcie projektu. Natomiast to, co pan powiedział, że spółdzielnia się rozwija, a spółdzielnia rozwija się od wielu lat. I jak tak popatrzymy historycznie, my na przykład w roku 2010 mieliśmy własnego skupu około 105 milionów litrów, w roku 2018 221 milionów litrów. Czyli wzrost, nawet patrząc przez pryzmat skupu, jest to bardzo dynamiczny rozwój. Co za tym idzie, rozwija się produkcja i rozwija się sprzedaż. Czyli
Wicedyrektor Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 3 Mariola Koza powiedziała, skąd pomysł na tego rodzaju zacieśnienie współpracy z OSM Włoszczowa, wyjaśniając, że głównym powodem było zapotrzebowanie na wykwalifikowanych w tym kierunku pracowników.
Inicjatywa zrodziła się tak naprawdę po rozmowach z nauczycielami, którzy u nas w szkole pracują.
Którzy mają kontakt z spółdzielnią, ponieważ bierzemy co roku udział w Olimpiadzie o mleku, wiedzy o mleku i mleczarstwie. Na przykład w tym roku zajęliśmy 7. miejsce w kraju. I ponieważ te rozmowy między szkołą a spółdzielnią, kontakty trwają ciągle, tak jak powiedziałam, że ta współpraca trwa, więc doszliśmy wspólnie do wniosku takiego, czy nie byłoby bardzo dobrym rozwiązaniem podpisanie takiej umowy, która by rozwinęła ten kierunek, dokładnie technika przetwórstwa mleczarskiego, ponieważ wiemy, że są braki akurat pracowników w tej branży. To jest początek współpracy, jeszcze zacieśnienia współpracy, bo wiadomo, że umowa zobowiązuje, więc będzie promocja kierunku, szeroko pojęta, prawda? Wykorzystamy tutaj maksymalnie wszystkie media dostępne nam. Natomiast sama umowa, jeśli potem się kierunek utworzy, no mamy nadzieję, że się utworzy, będą bardzo duże profity dla uczniów, mianowicie na przykład stypendium dla najlepszych i gwarancja pracy.